Bingo trzy tysiące.
Ale super, nowisieńkie Bingo trzy tysiące, tyle na nie czekałem. Te elementy w dół.
Siup.
Hej, co?
Siup.
Tak nie powinno się dziać. Elegancko. Hej! O nie, egzemplarz z wadą. Musieli podać jakiś numer telefonu. Jest i on. trzy, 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 osiem, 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 pięć, trzy, trzy. Klasyka. Dział obsługi technicznej.
Siup.
A tak, halo? Dziękuję, dobrze, tak. A więc zakupiłem Bingo trzy tysiące i mam pewien problem z dolną częścią jakby nóg. Tak, rozprostowuję je, a one odskakują. Tak, próbowałem bez powodzenia. A dobrze, brzmi jak pomysł. Złapać za tę część, tak? Co dalej? Mam potrząsać? Okej. Trząsu, trząsu, trząsu. <laughs> Dobrze, potrząsnąłem. Rozprostowuję.
Siup.
Niestety nie podziałało. Inne pomysły? Dobrze, przewracam urządzenie na bok. Po prostu postukać. Okej, żaden problem.
Siup.
Niestety to samo. Odskakują. Co teraz? Postukać z przodu? Okej.
Siup.
Nie, posłuchaj pan, chcę zwrotu pieniędzy. Co? Panie, nie zamierzam się teraz wracać do waszego sklepu, jasne? Będę oglądał ważny meczyk. Sami po to przyjedźcie. To nie wiem, przyślijcie taksi. A dlaczego nie możecie tego zrobić? Dobra, łaski bez. Dosyć! Udało się! Udało!
Siup.
Bingo trzy tysiące, weź gazetkę.
Siup. Siup. Siup.
Hmm, myślałam, że ten sprzęt będzie szybszy.
Szkoda w ogóle gadać.
Trzy świnki. Tato, opowiesz bajkę?
Okej, a mogą być trzy małe świnki?
Tak! A może być zabawnie?
Okej. Były sobie trzy małe świnki o imionach Jingo, Gru i ten... Jimmy jakiś tam. Ale on pojechał na szkolenie zbudowania zespołu, więc nie o nim ta historia. No więc pierwsza świnka Jingo zbudowała dom ze słomy. Pewnego dnia zjawia się wielki zły wilk i mówi: mała świnko, mała świnko, wpuść mnie. A Jingo mu na to: stary, nie ma opcji, teraz robię naczosy. Na co wilk mówi tak: chciałbym tylko porozmawiać o dostawie energii elektrycznej. Jingo myśli: o, przydałaby mi się. I już ma otwierać drzwi, gdy przypomina sobie, przecież ja mam panele słoneczne. Żegnam, typie. A wtedy wilk się zjeżył i dmuchnął, rozsypując chatkę.
Tata!
Więc Jingo zadzwoniła na policję i policja przyjechała. No i mała świnka Jingo zrywa boki i filmuje wszystko telefonem. Od razu to publikuje, zdobywając nowych followersów, a zły wilk wrzeszczy: jestem niewinny! Ale gliny tego nie kupują i mówią tak: ma pan trzy wyroki na koncie i jeździ kradzionym autem, więc proszę się tłumaczyć sędziemu. No i aresztowali wilka. Wtedy druga świnka, Gru, pomogła Jingo odbudować domek.
Ale tym razem użyły pustaków.
Tato, czekaj!
A tak.
I żeby zbudowali mega basen w kształcie.
I zbudowały mega basen w kształcie loda w rożku i wypełniły lemoniadą. Wow, niezła myśl. Tymczasem złemu wilkowi trafił się miękki sędzia i wyszedł za dobre sprawowanie. Ale sędzia powiedział, albo ładnie przeprosisz trzy małe świnki, albo wracasz do paki, typie. No i wilk wędruje do nowej chaty Jingo, a Jingo i Gru mówią, spoko ziomek, było minęło, tylko nie zjadaj nas. A wilk mówi, dobra, niech będzie. I tak przechodzę na weganizm, ciągle jem tofu. No i zaprosiły wilka na kąpiel, żeby się zakolegować, ale on sikał do basenu.
Fuj!
I świnki mówią, skończ z sikaniem do basenu, ziom. Sikasz do lemoniady, którą chcemy pić. Ale serio, nawet gdyby to nie była lemoniada, nie można tego robić. W sikach są azotany i teraz musimy użyć środka antyglonowego. Ale wielki zły wilk powtarzał, ej no, nie nasikałem tu. A świnki na to, właśnie, że tak. A on, że nie, e, nie zrobiłem czegoś takiego, to wbrew mojej religii. Więc kolejnego dnia użyły takiego preparatu, który zabarwia wodę na fioletowo, kiedy nasikasz. Nie powiedziały o tym złemu wilkowi. I wiecie, on sobie pływa, zajada kuskus, gada o futbolu amerykańskim, aż w którymś momencie milknie, zastyga w bezruchu, a jego wzrok staje się kompletnie nieobecny, a świnki szepczą oho, oho i nagle lemoniada wokół niego robi się fioletowa i świnki wołają, a widzisz, jesteś fleją! Wielki wilk się naprawdę speszył i odbiegł spłakany i tyle go widziały. Ale słyszałem, że obecnie odnosi sukcesy jako tenisista, więc wiecie, system działa. Koniec.
Jeszcze raz!
Koniec!
Głodny.
O losie, jestem głodny. Mój brzuch prosi o jedzenie.
O, tylko nie to, Bandżi.
Co, nie mogę jeść jedzenia, kiedy jestem głodny? Co to za jakiś dziwny rygor?
Ech, kontynuuj.
Może kubełek z kurczakiem? Oj, ale nie chce mi się jechać autem. Są straszne korki. Jechałbym z godzinę, a jestem głodny już. To ja zjem jedno z dzieci.
Przecież wiesz, że po dzieciach masz niestrawność.
Aj tam, nie tym razem. Po posiłku wypiję miętę. Niech no tylko je posolę. Żuju, żuju, żuju. Połknij. Orzesz, jakie dobre. Dzieci są bardzo sycące. I było tak zrzędzić.
Nie zrzędzę, po ostatnim dziecku spędziłeś noc w toalecie.
Czuję się dobrze. O, moment. O, o rety, coś się ze mną dzieje.
Widzisz?
Cześć!
O, bingo, średnio się czuję, wiesz? Chyba coś mi zaszkodziło.
Powiedziałeś chyba?
O nie, mój biedny brzuch. Oj, sorki, Bingo, nie chciałem na ciebie zwymiotować.
Nie ma sprawy.
Skończyłeś?
Tak?
Super. Może w przyszłości będziesz mądrzejszy.
O, rety, ja nadal głodny. Hmm, pachnie okej.
O, Bandżi, nie!
Zwierzęta.
Dawno temu była sobie wielka, śliczna łąka z trawą kołyszącą się na wietrze. Aż tu nagle antylopa! Hop, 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 hop. Ale antylopa została przepędzona przez geparda! Zium, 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 zium! Gepard się znudził i odszedł, a na łące pojawiły się maciupeńkie mrówki. A za mrówkami maszerował wielki słoń. Bum, baba, bum, baba, bum, baba, bum! Słoń sobie poszedł. Uff, ale na łące pojawił się pajączek. Do widzenia, pająku. Już nie będzie nam przeszkadzał.
Uff.
Ojej, pełznie wąż! Żaba! Żaba zniknęła z łąki, ale pojawił się na niej kociaczek.
O nie!
Ojoj, Bingo! Kotkowi zachciało się spać i małymi pazurkami mości sobie posłanie.
Przestań!
Ach, i kotek zasnął. Wszystko jest dobrze.
A.
Dinozaur!
Wersja polska Ajuno Polska. Reżyseria Janusz Dąbrowski. Dialogi Hanna Malarowska.